Witam na kanale Take Look. Każdy z nas kilka razy w roku czyści okna. Najbardziej popularne są okna plastikowe, takie jak to, wykonane z P C V, czyli polichlorku winylu. Popatrzcie, tak wygląda dół okna często uchylanego w zimie. Jest tu pył z ulicy i zacieki deszczu. W sumie dość nieprzyjemny widok. Na ramie skrzydła znajduje się mechanizm otwierania, zamykania i uchylania okna. I o ten mechanizm trzeba dbać, aby okno służyło Ci długie lata. To samo dotyczy uszczelek, nie wystarczy ich mycie. W tym filmie zobaczysz, jak wyczyścić ramę okna, czyli tę część zamontowaną w ścianie, oraz ramiak skrzydła, oraz jak konserwować uszczelki i mechanizm okna środkami, jakie są w każdym domu. Czyszczenie bezsmugowe szyb pokażę w innym filmie. Od razu też zapraszam do subskrypcji kanału Take Look, bo naprawdę warto. Zapraszam na film. Ramę okien z P C V czyścimy łagodnymi środkami. Stosuję sodę oczyszczoną i ocet, które są bezpieczne, ale nie pozostawiaj ich na długo. Wyczyść dolną część ramy miękką szczoteczką i przetrzyj miękką ścierką. Nie używaj do mycia okien z P C V twardych szczotek, szorstkich myjek ani żadnych metalowych czyścików, bo zniszczysz powierzchnię profili.
Uszczelki odpowiadają za szczelność okna, a szczelne okno nie przepuszcza wody, wiatru oraz jest barierą dla hałasu z ulicy. Aby uszczelki dobrze spełniały swoją rolę, muszą być czyste i elastyczne. Kiedy więc już okno umyłaś, a więc i uszczelki są pozbawione kurzu, to wystarczy przetrzeć je zwyczajną gliceryną, którą pewnie już masz lub kupisz w aptece za kilka złotych. Mechanizm otwierania okna składa się z kilkunastu metalowych ruchomych części, które muszą ze sobą współpracować. Aby im to ułatwić i okno się łatwo, bez oporów otwierało i zamykało, muszą być nasmarowane specjalnym smarem lub olejem silikonowym albo zwykłą wazeliną kosmetyczną, którą pewnie masz w domu. Smar lub wazelinę wprowadź w te wszystkie zakamarki, gdzie poruszają się te ruchome części, tak jak właśnie pokazuję. Pamiętaj, że te ruchome części są również na dole oraz górze skrzydła, więc nie zapomnij o nich. Tak konserwowany mechanizm dwa razy w roku to gwarancja bezawaryjnego działania okna na długie lata i brak konieczności drogich napraw lub wręcz wymiany okna na nowe. Jeśli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrypcji kanału Take Look i dawanie łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów, bo naprawdę warto.